Jedzie szaleniec. Zaraz on zrobi piść.
Dziwne.
Dziwne. Ale muszę zobaczyć dupę go. Muszę go.
Nie mów, że się brzyda.
Nie.
Nie. Zwany biały impuls. A, dobra. Impuls, impuls do impulsów. O, jeszcze 0,14. Nie tak zamalowana, to dobrze. Ale już mam zwolnienie. Już poczekaj, panie prezesie. Jeszcze.
A bo wyjazdu nie ma. To co teraz jedzie?
Kostrzyn!
Ty, Koszczyn, tam.